Jesteśmy w Kudowie. Przyjechaliśmy pobiegać tutaj.
Jest cudownie.
Pogoda nie wygląda na to, żebyśmy mieli tu biegać jakoś, ale jutro rano startujemy.
Właśnie. Natomiast słyszeliśmy w radio, że idzie wiosna. Powiem szczerze, ona naprawdę idzie bardzo szybko, ale nie w tę stronę według mnie.
Bardziej na wschód idzie niż na południe, więc zobaczymy.
Znaczy była już tutaj i stąd poszła
Do nas jeszcze nie doszła. Idziemy odebrać pakiety. Jest godzina 6, wychodzimy właśnie na start i będziemy zaraz biegać 75 km na przepięknej trasie w Kudowskim Festiwalu Biegowym. Także no co, ja zakładam plecaczek. Plecaczek lekki niestety nie jest, z 5 kg ma spokojnie. Numerek już mam. No i lecę. Tekst na bloga mam już napisany, film zacząłem montować, jednak doszedłem do wniosku, że sama relacja w tej formie, którą już znacie, jest trochę za mało. Szczególnie, że w drugiej części biegu w zasadzie nie wyciągałem kamery i bardzo mało do niej mówiłem. Tym razem popełniliśmy bardzo dużo błędów, które nigdy nie powinny się wydarzyć. Przede wszystkim nie zapoznaliśmy się poprawnie z mapką na numerze startowym. Bardzo późno wyszliśmy z apartamentu, a na starcie byliśmy dosłownie minutę przed biegiem.
Mamy minutę do startu.
Pace Pro, które? Kurwa, nie mam?
Będziemy wspólnie tutaj z Wojtkiem odmierzać, a my zaprosiliśmy na trasie.
Chuj, nie wgrały mi się.
Dlatego życzę Wam powodzenia i do zobaczenia na
Nie wgrały mi się, masz Pace Pro wgrane?
Nie, no nie mam, nic nie mam wgrane.
Nie wgrałem planu biegu do zegarka. Ustawiliśmy się na samym końcu, przez co musieliśmy odstać swoje w kolejkach na trasie, na wąskich ścieżkach z zawalonymi drzewami, czy później w błędnych skałach. No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Trzeba sobie po prostu powolutku iść. No niestety nie zaczęliśmy jeszcze dobrze biec, a już stoimy.
Jesteśmy przy błędnych skałach.
Tak. Są dziewczyny z nami, całe i zdrowe.
Będziemy lecieć.
Także biegniemy dalej, za chwilę błędne skały.
Jak nastroje?
W porządku.
Lepiej nie mówić. Lepiej już było. I wejście bokiem. Jak ktoś tu grubszy przyjdzie, to co?
No to tak, a co żeby to...
Tu.
Jak zwykle jest.
Kurde, może...
Tak?
Jest super.
Na drugim punkcie żywieniowym mieliśmy już tylko 10 minut zapasu.
Super.
Rozdzieliliśmy się tak naprawdę pierwszy raz na dłużej. Piotr i ja byliśmy z przodu, Adam z Michałem zostali z tyłu.
A Michał z Adamem zostali trochę z tyłu. Walczymy, aby zmieścić się w czasie. Zostało mi pół godziny, mam 2 km, więc teoretycznie nic strasznego.
Cały czas widziałem uciekający czas i to, jak bardzo mi go mało zostało. Na punkt dobiegłem 2 minuty przed limitem. Chłopaki byli około 6 minut po mnie, niestety bramki już zostały zamknięte i po 5,5 godzinach musieli skończyć i zejść z trasy.
No dobra, jesteśmy po punkcie odżywczym. Wbiegłem na niego 2 minuty przed zamknięciem. Także zaraz za mną bramki zostały zamknięte. Niestety Michał i Adam nie zdążyli. W takiej to oto pięknej wiosennej aurze przyszło nam się ścigać.
No, walczę dalej, ale walka wydaje się przegrana. Zostało nam w zasadzie mi, bo Piotrek jest z przodu, pewnie już biegnie dalej. 8 minut do limitu czasu na punkt. No i wygląda na to, że do tego punktu nie dotrę. Miał być na 41 kilometrze. Ja mam 43. A go dalej nie widać. No także podejrzewam historię pewnego DNF-a.
Dobiegając do czwartego punktu, wiedziałem, że jestem w niedoczasie i już zastanawiałem się, w jaki sposób opowiem Wam o moim pierwszym DNF-ie.
No jest 14:31. Zobaczymy, czy mnie puszczą. Puszczacie mnie?
Warunki na trasie na pewno nie były przyjazne. Padał deszcz na zmianę ze śniegiem, a za chwilę wschodziło słońce. W wyższych partiach gór leżał śnieg i lód, a w niższych było pełno błota, zupełnie jak na rzeźniku.
No i mam 42 minuty, żeby dojść na Szczeliniec. Tu było napisane pół godziny. I zbiec jeszcze na dół. Szczeliniec. Jesteśmy. Zostało mi pół godziny, żeby zbiec na dół. No i wbiegam na przepak. 10 minut przed czasem. Także trochę nadgoniłem. Mam nadzieję, że dalej będzie dobrze. Powiem wam, że niełatwo być blogerem biegowym, robić relacje z tras takich jak ta. Normalnie. Jadę na limicie. Nie ma czasu kamery wyciągnąć. A jak widzicie teraz słoneczko, wcześniej śnieg, błota w cholerę. Także nie jest łatwo. Nie polecam. Błoto jest takie, że biec się nie da. Jedynie co można robić, to slalom.
Aż pięknie. Słuchajcie, trochę nadrobiłem, więc wam pokażę, jak tu jest pięknie. Śniegu w cholerę, jak na wiosnę. Ale widoczki zajebiste. Ej, czołóweczka już na głowie, bo później nie będzie jak nakładać. Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
I lecę dalej. Zmieściłem się w limicie. Jeszcze parę minutek było, a teraz już będzie fajne bieganko. Jedziemy, chłopaki. Ależ cudownie.
O kurde, widoczek wypas. Pierwsza klasa.
Zostało mi 5 km do końca, także wygląda na to, że dobiegnę. Normalnie rzeźnik. Tylko zimą. Na wiosnę oczywiście. I zaraz będzie medal. I koniec dzisiejszej udręki. Nie był to łatwy bieg. No i dobiegam. Schody, łuk, jestem na miejscu. No jeden z trudniejszych biegów, jakie biegłem. Nie biegłem ich dużo, więc ja też mam doświadczenie, ale trudny był, naprawdę był trudny. Dużo błota, bardzo dużo błota. Śnieg, lód. Wszystko w cholerę. Ale już prawie na mecie. No i w limicie, to najważniejsze. O, pięknie.
W Kudowie Zdroju, tak jest. Jeszcze ostatnie metry i mamy to, szanowni państwo, to kolejny zawodnik kategorii solo Bartosz Pawlak. Bartosz Pawlak z miejscowości Jabłonna. To kolejny zawodnik kategorii solo, którego witamy na mecie w Kudowie Zdroju. I kolejny solo, kolejny zawodnik po pokonaniu 75 km jest z nami na mecie w Kudowie Zdroju. Witamy i gratulujemy. Rafał.
Kudowski Festiwal Biegowy to impreza, którą zdecydowanie polecam. Możecie tam sobie wybrać bieg o długości, która Wam akurat odpowiada. Organizacja jest świetna, punkty żywieniowe dobrze wyposażone, a wolontariusze uśmiechnięci i bardzo pomocni. Może drobna uwaga do organizatora na przyszłość. W przypadku tak trudnych warunków na trasie, wąskich ścieżek, zwalonych drzew, zwężeń na błędnych skałach, osoby z końcówki stawki bardzo dużo czasu tracą właśnie w tych miejscach. Wydłużenie limitu o 10-15 minut na pierwszych punktach zdecydowanie pomogłoby większej ilości osób ukończyć ten bieg. Jeżeli podobają Wam się moje relacje, moje filmy, serdecznie zapraszam do kliknięcia lajków, subskrypcji, dzwoneczków. Możecie również postawić mi wirtualne piwo, na dole w opisie znajdziecie link. Subskrypcje, lajki bardzo pomagają do rozwijania kanału. Nie wszystkie funkcje mam jeszcze dostępne, a dzięki Wam będę mógł z nich korzystać. Wypatrujcie nas na trasach, przybijajcie piątki, to naprawdę daje bardzo dużego energetycznego kopa i chęć do tworzenia tego dalej i przedstawiania Wam takich relacji. Także no co, zapraszam, dziękuję, pozdrawiam, cześć.
Zaraz wychodzimy, jest godzina 5:50, o 6:30 mamy start, więc akurat żeby dojść chwilkę na start i 50, co się nie podoba?
Nie bądź pan zegarmistrz.
I kat od nowa.
Jest godzina 5:59.
Rozśmieszają mnie. 5:59.
90 nie 59. Nic, kurde.
No to cześć, jesteśmy w Kudowie.